Witamy w tej podróży, w której zgłębimy bogatą symbolikę drzewa życia w różnych kulturach duchowych. Jeśli intryguje Cię, jak ten symbol łączy ludzi z boskością w różnych tradycjach, polub, zasubskrybuj i obserwuj nas, aby nadal odkrywać otaczające nas tajemnice. Obraz drzewa życia jest jednym z najbardziej uniwersalnych i trwałych archetypów w symbolicznym repertuarze ludzkości. Przekracza on granice geograficzne i chronologiczne, manifestując się jako centralny motyw w mitologiach, religiach i systemach filozoficznych, od starożytnej tradycji mezopotamskiej i nordyckiej, po mistycyzm kabalistyczny i światopoglądy mezoamerykańskie. To nie tylko drzewo, to kosmiczna struktura, która koduje całość bytu, służąc jako mapa stworzenia, symbol wzajemnych powiązań wszelkiego życia i droga do duchowego oświecenia. Jego istotne znaczenie tkwi w zdolności do reprezentowania jedności w dualizmie, łącząc niebiosa, ducha i ziemię, materię, poprzez centralną oś. Drzewo życia ucieleśnia w swej formie trzy fundamentalne koncepcje. Oś świata, axis mundi, która łączy różne płaszczyzny rzeczywistości, organiczny kosmos, który stale się odnawia, oraz źródło nieśmiertelności, czyli boskiej wiedzy. Oś świata. Pionowe połączenie trzech królestw. Najbardziej podstawowa forma symbolu ustanawia pionowe połączenie trzech sfer wszechświata, które komunikują się ze sobą poprzez centralny pień drzewa. Po pierwsze, korzenie, świat podziemny lub podświadomość. Korzenie, które głęboko zapuszczają się w ziemię, reprezentują świat podziemny, królestwo przodków, podświadomość, śmierć i odrodzenie. Symbolizują początek, ukrytą podstawę bytu i źródło duchowego pożywienia, które czerpiemy z Matki Ziemi. Jest ona siedliskiem pierwotnych tajemnic i immanentnych prawd. dwa. Pień, świat środkowy lub plan materialny. Twardy, widzialny pień reprezentuje płaszczyznę ludzkiej egzystencji, namacalnej rzeczywistości i teraźniejszości. To kraina równowagi, miejsce, gdzie spotykają się przeciwstawne siły i gdzie toczy się codzienne życie z jego wyzwaniami i interakcjami. To most między tym, co niewidzialne, a tym, co widzialne. trzy. Gałęzie i liście, niebiosa lub sfera nadświadomości. Gałęzie sięgające nieba symbolizują świat wyższy, sferę boskości, nadświadomości, oświecenie i życie wieczne. Symbolizują duchowy rozwój, ekspansję świadomości i dążenie do transcendencji. To właśnie tam rezyduje boska mądrość i połączenie z nieskończonym wszechświatem.
Ta trzyczęściowa struktura czyni drzewo życia idealną osią świata, Axis Mundi, kosmicznym punktem odniesienia, który umożliwia szamańskie lub mistyczne podróże między różnymi płaszczyznami rzeczywistości. Ci, którzy wspinają się na drzewo, symbolicznie wyruszają w podróż ku samopoznaniu i duchowej transcendencji. Kulturowe przejawy drzewa życia. Głęboki rezonans tego archetypu jest widoczny w jego różnorodności form i nazw w różnych tradycjach duchowych. Kabała i drzewo sefirotyczne, judaizm ezoteryczny. W żydowskim mistycyzmie kabały drzewo życia lub drzewo sefirotyczne jest najbardziej złożonym i systematycznym przedstawieniem kosmosu. Jest to geometryczny diagram szczegółowo przedstawiający proces stworzenia i drogę powrotu ludzkości do boskości. Drzewo składa się z dziesięciu sfer, czyli sefirot, boskich emanacji, połączonych dwudziestoma dwoma ścieżkami. Każda sefira reprezentuje atrybut Boga, poziom świadomości i etap zejścia energii ze źródła, keter, korona, do materialnej manifestacji, malchut, królestwo. Drzewo jest zatem mapą psychologiczną i metafizyczną. Cel duchowy. Kabalista używa drzewa życia jako mapy do medytacji i wniebowstąpienia. Praca polega na oczyszczeniu i zrównoważeniu energii dziesięciu sefirot, aby duchowo wznieść się z Malchut, życia materialnego, z powrotem do Keter, boskiej jedności, osiągając w ten sposób zjednoczenie i przebudzenie. Drzewo życia naucza, że boskość przenika całe stworzenie, a duchowa podróż jest procesem reintegracji dualizmu w jedność. Yggdrasil lub fresk świata, mitologia nordycka. W skandynawskich sagach i mitologiach Yggdrasil, często tłumaczony jako koń Odyna lub świeżość świata, jest najwspanialszym drzewem życia. To ogromny jesion, który stanowi centralną oś podtrzymującą i jednoczącą dziewięć światów nordyckiej kosmologii, w tym Asgard, królestwo bogów, Midgard, świat ludzi i Niflheim, królestwo lodu i mgły. Cel symboliczny. Yggdrasil symbolizuje powiązaną strukturę całego nordyckiego kosmosu. Jego korzenie podgryza smok Nidhöggr, a na szczycie mieszka orzeł, symbol wizji. Ta nieustanna dynamika tworzenia i niszczenia, erozji i wzrostu odzwierciedla wieczny cykl życia i śmierci oraz nieustanny stan twórczego napięcia we wszechświecie. Zdrowie Yggdrasilu jest bezpośrednio związane ze stabilnością kosmiczną. Drzewo wiedzy i drzewo życia, chrześcijaństwo i judaizm. W ogrodzie Eden w Księdze Rodzaju znajdują się dwa kluczowe drzewa. Drzewo życia oraz drzewo poznania dobra i zła. Często są one mylone lub postrzegane jako skrajne przeciwieństwa, które w rzeczywistości się uzupełniają.
Drzewo wiedzy. Reprezentuje dualizm, separację i osąd, dobro kontra zło. Spożycie jego owoców prowadziło do wygnania z ogrodu, wprowadzenia świadomości ego, czasu liniowego i śmiertelności. To wybór dualnego doświadczenia. Drzewo życia. Reprezentuje wieczność, jedność i nieśmiertelność. Bóg zabrania dostępu do jego owoców po upadku, aby uniemożliwić grzesznemu człowiekowi życie wieczne w stanie oddzielenia. Symbolizuje ono bezpośredni dostęp do boskiego i ponadczasowego spełnienia, które można odzyskać jedynie poprzez duchową ścieżkę powrotu, drogę Chrystusa, czyli ścieżkę kabalistyczną. El Ashwata, Obaniano Sagrado, hinduizm i buddyzm. W Indiach figowiec bengalski, Ficus religiosa, jest czczony jako drzewo życia, Ashwata. Wspomina się o nim w Upaniszadach i Bhagavad Gicie jako o drzewie, którego korzenie sięgają nieba, a gałęzie sięgają ziemi. Ten wizerunek odwraca typową strukturę, symbolizując, że źródło istnienia znajduje się w boskości, niebie, a materialna manifestacja, świat, jest jedynie projekcją sięgającą w dół. Cel metafizyczny. Aśwata reprezentuje nieskończony cykl, samsarę, narodzin i śmierci, ale także połączenie z czystą świadomością. To pod drzewem figowym, drzewem Bodhi, Siddhartha Gautama osiągnął oświecenie i stał się Buddą. Drzewo to jest zatem symbolem przebudzenia, mądrości i wyzwolenia z cyklu iluzji. Skoro zgłębiliśmy głębsze znaczenie drzewa życia w różnych kulturach, wyobraź sobie, jak możesz włączyć jego nauki do swojej własnej praktyki duchowej. Aby kontynuować zgłębianie i otrzymywać więcej inspirujących treści, polub, zasubskrybuj i obserwuj nas. Razem będziemy zgłębiać korzenie tego potężnego obrazu. Drzewo życia Majów i święta Ceiba, Mezoameryka. Dla Majów drzewem świata była Ceiba, Yasze, uważana za kosmiczną oś, która łączyła podziemny świat, Xibalba, ziemię i trzynaście niebios. Korzenie Ceiba zstępowały do pierwotnych wód, pień wznosił się przez ludzki świat, a jego gałęzie podtrzymywały płaszczyznę niebiańską. Cel kosmogoniczny. Ceiba nie tylko łączyła królestwa, ale jej forma była niezbędna do stworzenia i odnowy. Bóstwa Majów wierzyły, że Ceiba była pierwszym drzewem zasadzonym w centrum stworzenia. Czczono ją jako symbol płodności i podtrzymywania istnienia. Drzewo życia jest tu głęboko telluryczne, zakorzenione w rozumieniu cyklów rolniczych i cyklicznego życia. Symbolika elementów. Lekcje drzewa. Poza formą kulturową, elementy drzewa życia zawierają uniwersalne nauki duchowe. Korzenie, głębia i przodkowie. Korzenie symbolizują potrzebę zakotwiczenia w życiu. Silne drzewo może rosnąć w górę tylko wtedy, gdy jego korzenie są głębokie i zdrowe. Przekłada się to duchowo na wagę kontaktu z przodkami, akceptacji przeszłości, fundamentu, na którym zbudowana jest teraźniejszość, i zintegrowania cienia, tego, co ukryte w podświadomości. Eksploracja własnych korzeni to droga do osobistej prawdy i stabilności emocjonalnej. Pień, teraźniejszość i indywidualność. Pień jest potężną manifestacją indywidualnej tożsamości, wyrastającej z korzeni i dążącej do nieba. Ten centralny element reprezentuje nie tylko teraźniejszość, ale także wolę i cel życiowy każdej istoty. W swej istocie jest punktem spotkania ducha i materii, gdzie przeżyte doświadczenia łączą się, kształtując nasze istnienie. Mocny pień symbolizuje integralność, odporność i zdolność do stawiania czoła burzom życia, wyzwaniom, które nas wystawiają na próbę, ale nas nie łamią. To w tym pniu kształtują się nasze przekonania i pielęgnowana jest nasza wewnętrzna siła, pozwalając nam stawiać czoła przeciwnościom z odwagą i determinacją. Gałęzie i liście. Wzrost i różnorodność. Gałęzie, które rozciągają się we wszystkich kierunkach, symbolizują mnogość ścieżek i wyborów, które otwierają się przed nami w ciągu całego życia. Każda gałąź reprezentuje decyzję, możliwość, a ich wzrost ku niebu odzwierciedla ekspansję naszej świadomości. Dążenie do wiedzy i duchowe aspiracje manifestują się w sposobie, w jaki te gałęzie przeplatają się i wspierają wzajemnie, tworząc różnorodną i bogatą strukturę. Gęste listowie, które powstaje w wyniku tego wzrostu, jest manifestacją owocu naszej wewnętrznej pracy, a także bogactwa nagromadzonego doświadczenia. Obraz gałęzi splecionych z gałęziami innych drzew wzmacnia ideę uniwersalnej, wzajemnej więzi wszystkich dusz, przypominając nam, że jesteśmy częścią większej całości. Owoce. Nieśmiertelność i manifestacja. Owoce, czy to złote jabłka z mitologii celtyckiej, czy owoce kabalistycznej sefiry, zawsze reprezentują wynik naszych działań i ezoterycznej wiedzy, którą zgromadziliśmy. W wielu tradycjach owoc drzewa życia symbolizuje to, co daje życie wieczne lub oświecenie. Zatem owoce te reprezentują nie tylko żniwo duchowej mądrości, ale także manifestację w pełni zrealizowanego ja. Każdy owoc jest świadectwem naszego wzrostu i rozwoju, symbolem mądrości, którą zdobyliśmy dzięki naszym doświadczeniom. Alchemiczna synteza, jedność i równowaga. Na najgłębszym poziomie. Drzewo życia symbolizuje alchemiczną syntezę, zjednoczenie przeciwieństw. Ogień, światło i woda, cień. Energia słońca reprezentująca ogień i światło odżywia liście, które symbolizują wyższą świadomość. Z kolei woda z ziemi i deszcz, reprezentujące cień, odżywiają korzenie, które są podświadomością. Drzewo działa jako doskonały mediator między tymi biegunami, ucząc nas, że życie i wzrost wymagają harmonijnej integracji zarówno światła, jak i ciemności.
czasu i wieczności. Drzewo żyje i umiera zgodnie z cyklami pór roku, reprezentując czas liniowy, ale jego korzenie i wieczne nasienie gwarantują jego powrót, symbolizując cykliczną wieczność. Ta dwoistość jest dowodem na to, że to, co doświadczamy jako czas i śmierć, jest tylko jedną fazą większego, wiecznego istnienia ciała i ducha. Drzewo jest również symbolem ludzkiego ciała, z korzeniami reprezentującymi nogi i podstawę, pniem symbolizującym ciało fizyczne i kręgosłup, a gałęziami poszukującymi inspiracji, reprezentującymi ramiona i głowę. Drzewo życia uczy nas czcić nasze ciało jako świątynię, która mieści i łączy ducha z materią, przypominając nam, że każda część nas ma cel i funkcję w wielkim schemacie istnienia. Trwałość drzewa życia w ludzkiej świadomości, poprzez jego różnorodne i złożone przejawy, nie jest przypadkowa. Jest ono archetypem całości, który rezonuje z wewnętrzną ludzką potrzebą odnalezienia porządku w chaosie, sensu istnienia i nieprzerwanego połączenia z boskim źródłem. Ten symbol staje się mapą naszej duchowej ewolucji, nieustannym przypomnieniem, że niezależnie od tego, jak daleko sięgają gałęzie naszego życia, nasza siła i prawda tkwią w niewidzialnych korzeniach, które łączą nas ze źródłem wszystkiego. Pragniemy wyrazić naszą szczerą wdzięczność za dołączenie do nas w tej głębokiej eksploracji drzewa życia i jego bogatej, uniwersalnej symboliki. Ta podróż to nie tylko podróż przez starożytny symbol, ale także zaproszenie do połączenia się z korzeniami naszej egzystencji i odkrycia znaczenia, jakie ten potężny archetyp niesie dla naszego życia. Każdy liść, każda gałąź i każdy owoc drzewa oferuje nam cenne lekcje dotyczące indywidualności, wzajemnych powiązań i rozwoju osobistego. Jeśli czujesz, że to, czego się nauczyłeś, rezonuje z tobą i głęboko porusza twoją duszę, zachęcamy cię do pójścia o krok dalej tą drogą. Polub nasze treści, zasubskrybuj nasz kanał i śledź nas w mediach społecznościowych. Robiąc to, nie tylko wspierasz naszą pracę, ale także dołączasz do tętniącej życiem i stale rosnącej społeczności, w której każdy z nas ma możliwość dzielenia się, uczenia się i wspólnego rozwoju. Obserwując nas, będziesz mieć okazję odkryć każdą nową warstwę tego starożytnego symbolu. Każdy udostępniany przez nas post i film ma na celu zgłębienie drzewa życia, zgłębienie jego znaczenia w różnych kulturach, jego znaczenia dla współczesnej duchowości oraz lekcji, jakie możemy z niego wyciągnąć w naszym codziennym życiu.